<clears throat> Swędzi mnie oko. Co ja gadam? W każdym razie e, Millenium Failcon i jego załoga muszą kontynuować przygodę w kosmosie, żeby dolecieć na, na, na koniec wszechświata. E, e, może z, mm, nie jestem dzisiaj w najlepszym tem, jak to się mówi? W najlepszym... <laughs> Co ty robisz? Um, jeszcze ktoś mi przeszkadza. No ktoś, no Justyna, no nie wiem, czy mogę mówić, ale Justyna mi przeszkadza w nagrywaniu. E, teraz mi coś pokazuje, ale nie jestem pewien co. Na migi, bo nie chcę, żeby ją ktoś usłyszał. Chyba pokazuje, że dzwoni z telefonem, ale nie wiem, co ma być w tym śmiesznego. Nie, zostaw mnie. E, a, chcesz mój telefon? A to nie wiem, gdzie jest. Musisz sobie poszukać. Zmarnowałem pięć minut filmiku na gadanie z, z dziewczyną, także może kon- kontynuujemy. Lecimy... Co? Lecimy do Rock Controlled Sector, tak jak zadecydowała większość głosów, aż dwa chyba, czy ze, ze, ze trzy nawet. I w tym sektorze na pewno nie będzie prosto, ale wszyscy są na stanowiskach. Braerio... Wow! Tabul na sterach Millenium Failcon. E, kto to jest? To jest Stick! Stick jest na e, stanowisku osłon Millenium Failcon, a Briareos jest na stanowisku tych broni Millenium Failcon, a Kirby jest na stanowisku tych tam silników na pokładzie Millenium Failcon. I możemy lecieć dalej. Musimy wybrać gdzie. Eee, to tu, tu, tu mi się podoba. Zawsze staram się wybierać taką drogę, która daje mi sporo odnóg, żebym miał jakiś wybór. A curious sight greets you at, at this beacon. A disabled rock freighter drifts in a space, in space while two Mantis craft battle it out. W każdym razie mamy tutaj jakiś z, wyłączony statek roków, frachtowiec jakiś, e, a inne dwa statki nigdy się nie nauczę. To są żadne płaszczki, tylko modliszki. E, a dwa statki modliszek e, walczą właśnie o ten statek. E, mogę ich zignorować albo poczekać, aż jedna, jedna z tych stat- jeden z tych statków wygra, a drugi zaatakować. E, pff, jestem chciwy.
Więc zbliżamy się do tego statku, który przeżył. I zaczynamy atak. Teraz pytanie, czy Heavy Laser, czy, czy Burst Laser? Hmm. Na początek weźmy Burst Laser ze względu na to, że my... wydaje mi się, że on się będzie szybciej ładował, a poza tym to są trzy strzały. To są trzy strzały. Eee... Okej, tu jesteście, tak? Dobra. To są trzy strzały, a, a to może zrobić różnicę. Eee, gdzie wcelować najpierw? Tu. E, więc wydaje mi się, że dopóki nie zdejmę osłona, jeszcze się tym nie zająłem, jak widzicie. E, dla mnie będzie chyba lepsze mimo wszystko trafić dwa razy. A może i głupoty gadam? Ciężko stwierdzić. Ale czasami mi się zdarza. W każdym razie tym razem, tym, tym razem zmieniam strategię i teraz już atakuję Heavy Laser i tym razem w osłony. Wycofać się! Okej. Styk przeżył! Okej, to był niezły wybór, a teraz Briareus musi jak najszybciej stąd... O nie! Uuu! Briareus przeżył! Ho, ho, ho! Ale fart. Jedno... O fuck, zniszczyli. Oto gnoje. Dawajcie, szybko tam. Nas tylko jedno trafiło, także nie jest źle. Dobra, zmyli się, możemy się na... Nie, najpierw może naprawmy to. Eee, fuck, naprawili te osłony. To jednak nie, jednak celujemy tu. Okej, jest już po nim. Mało co oberwaliśmy. Eee, I zbieram wszystko z tego, co pozostało. Z tych obydwu statków trochę dostałem. No i to tyle. Tylko zastanawiam się, co z tamtym pozostałym statkiem. Czy to, to, to wszystko? dwadzieścia sześć skrapu za to wszystko? Man, to strasznie mało. Eee, zważając na sytuację, myślę, że chciałbym sobie kupić o właśnie to, tylko że nie mam kasy na energię. No ale trudno, to w takim razie jedną kropeczkę zdejmujemy z medbaya, a drugą... O, jeszcze więcej. Aha. No dobra, no to w takim razie jeszcze jedną kreseczkę zdejmujemy z silników i, i wszystko ładujemy w, w system broni. I teraz mamy dwa działające lasery. To powinno dać nam ogromną siłę ognia, co mnie bardzo cieszy. Wszyscy niechaj powrócą na swoje stanowiska. Jesteśmy gotowi do skoku. Gdzie, gdzie polecimy? No tutaj?
Hmm. No i chcą nas atakować, to jest statek roków. Cholernie głupio po polsku to powiedzieć, no bo co mam mówić? Kamiennych ludzi, ale to brzmi ekstra. Emocjonująco jak cholera. Może wcelujemy gdzieś tymi tymi. Heavy laser wpakujemy w... W, w tu, a burst laser pakujemy w, w tu. Okej, nie by... Uuu, aleś, aleśmy oberwali, to niedobrze. E, czy on sobie tu poradzi z tym pożarem? Pewnie nie będzie potrzebował pomocy, dlatego wyślemy mu tę pomoc. E, drugi strzał też tutaj, bo chcę mu zdjąć bronię. Tutaj coś płonie, także spoko. Uuu, tak nam spłonęło, że niestety nie wystrzelimy chyba w tym momencie. No chyba, że oni zdążą to naprawić. To w nas nie trafi. Okej, okej. Jakoś się udało. Teraz muszą to tylko naprawić. Spoko. Jakoś sobie poradzimy. Chyba. Szlag by to trafił, no żeż. Co za niefart. Okej, powinniśmy mieć już ich w garści. Okej, zrobione. Bla, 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 dostajemy zapasy, fajnie. Ech, uleczymy się trochę, żeby Briareus i Kirby nabrali sił na, kolejne, na kolejną podróż. Kirby jest gotowy, więc wraca na silniki, a Briareus jest prawie gotowy i jest już gotowy, doskonale. Możemy sobie wrócić i wszystko wygląda dobrze, oprócz tego, że musimy przekierować chociaż trochę mocy na silniki i jesteśmy gotowi do skoku. Mało co się dzieje w tym sektorze, znaczy mało się dzieje. Jak dotąd nie widziałem na przykład żadnego sklepu, wydaje mi się, że w każdym sektorze jest co najmniej jeden, nie było żadnych, żadnego wołania o pomoc. A... Coś tam się dzieje, są jakieś oznaki walki, ale wygląda na to, że tym razem nie mogę zdecydować, żeby się w to wpychać, tylko po prostu mogę sobie przelecieć obok tej, tej całej, tego całego bałaganu. No cóż. I powoli nadciąga do nas rebelia. Jesteśmy mocno w przodzie, więc będziemy mogli sobie tutaj pozwiedzać ten teren. Dlatego polecę... Aha, tutaj.
E, jakiś cywilny statek jest atakowany przez piratów. Pomóc im czy się wycofać? Oczywiście, że im pomóc. Mamy sporą si- siłę e, ognia, więc powinniśmy w stanie, być w stanie sobie poradzić z takim zagrożeniem. Dobra, w tym momencie wszystko ładujemy w, w, w osłony, tak chyba będzie najlepiej w tym, w tej sytuacji. I tak tą zieloną musimy zdjąć, żeby w ogóle jakiekolwiek obrażenia zadać czemukolwiek. A my, cholera jasna, niestety mamy tylko i wyłącznie... Ech. Zdejmijmy sobie jedną krateczkę z tlenu na chwilę i przekierujmy to na silniki, żeby mieć chociaż trochę szansę na unik. To się nam przyda w tym momencie, dobra. E, teraz tak i heavy laser tutaj. No niestety nie za bardzo dała nam ta możliwość uniku cokolwiek. Zostaliśmy trafieni niestety w system broni, to mi się nie podoba. Eee, jeszcze chwilę potrzymamy się bez tlenu, mimo wszystko. Okej, okej. Dobrze, dobrze. To tak, a heavy laser tutaj. Nie, zaraz. Heavy laser zostawimy i jeszcze nim nie atakujemy. Fuck, ale nie wyłączaj, spokojnie. Poczekamy na burst laser. To od tego jesteśmy bezpieczni. Ok, możemy włączyć już tlen, nie będą nam potrzebne silniki do uników i heavy laser pakujemy tutaj. Gotowe. No to co, dostajemy tyle, tyle rzeczy ze zniszczonego statku, kontaktujemy się z cywilami, cywilami, dostajemy fajnie bardzo dużo paliwa, trochę tego, trochę tego, fajnie, fajnie, fajnie. Eee, przydałaby się nam jedna krateczka tej energii jednak, więc kupię ją za te dwie dyszki. Eee, I od tej pory możemy sobie zasilić w pełni silniki, to będzie przydatne. Eee, no i <laughs> właśnie, właśnie mamy sklep, także tam pewnie nic nie kupię, ale przynajmniej się naprawię pewnie. Co też jest dobre. Co to za dron? Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. Mm. Ciekawe. Mamy tu sondę, która naprawiałaby od trzech do pięciu obrażeń naszego, e, naszego pokładu. No tak, tylko że najpierw musiałbym jed-, jednak mieć jeszcze drone control, żeby w ogóle z tego skorzystać.
Ech. Takie drony defensywne też mi się strasznie podobają. E, te Defense dwa mogą zestrzeliwać nie tylko rakiety, ale również e, strzały lasera, także są potężnie pomagające w, w defensywie. No. E, cóż, nie mogę nic kupić, więc naprawimy swój statek do końca i wykupimy zapas paliwa, żeby nie było, że nam się skończy. No i tyle. Co to jest? Aha, to nam zmniejsza czas potrzebny do naładowania broni. To tego nie sprzedajemy, to jest fajne, fajne. Eee, I lecimy dalej, krążymy jakoś wokół tego wszystkiego, żeby zwiedzić jak najwięcej przed wylotem z tego sektora. Eee, I kolejny statek roków, na który, na który się napotykamy. Boże, tak się mówi? Chyba nie. Na który wpadamy. O, to będzie lepsze określenie. Ale nie powinniśmy mieć problemów. Chyba że oni pierwsi strzelą rakietą, to wtedy może być problem. Ale mam nadzieję, że jeden z moich laserów naładuje się pierwszy. Niestety nic z tego. Może unikniemy? Niestety nie uniknęliśmy. To tylko sensory, więc nie powinno być z tym problemów. Znowu takie same ustawienie. Eee... Spróbujemy naprawić sensory, chociaż to nie jest jakieś ważne w tym momencie. Z jakiegoś powodu zniknęła im osłona. Wydaje mi się, że próbowali przekierować moc na coś innego, ale mogę się mylić. No dobra, to w takim razie naprawiliśmy do końca. Wszyscy są gotowi. Skaczemy. O, i kolejny sklep. To najpierw odwiedźmy tę lokalizację. U lala! Niedobrze. Eee... Wygląda na to, że ten stateczek się tutaj gdzieś zagubił w tej, w tym pasie asteroid. Teraz naszą szansą na wygraną będzie trafienie ich odpowiednio szybko w osłony. Bez osłon są bezbronni i bez przerwy będą w nie wpadać kamyczki. To niestety, to samo się niestety tyczy nas. Jeśli oni zdejmą, zdejmą nam osłony, jesteśmy ugotowani. Na szczęście... Fuck! Na nieszczęście nam zdjęli osłonę. Co jest teraz ważniejsze, zdecydowanie naprawa osłon, więc absolutnie wszyscy, którzy są jak najbliżej, naprawiają osłony, bo to jest teraz najważniejsze. Z zepsutym kokpitem i tak moja szansa na unik jest po prostu równa zero. Silniki też wtedy nie działają i moja szansa na unik zwyczajnie spada do zera z zepsutym kokpitem. Teraz moją jedyną szansą jest naprawienie jak najszybciej osłon. Eee...
Bo bez nich po prostu zaczną mnie atakować te kamyczki i, i będzie bardzo źle. Próbują się poddać. E, moglibyśmy dostać sporo paliwa, trochę skrapu, ale zależy mi na tym, żeby mieć więcej skrapu, więc zaryzykuję. Jak zwykle się nie poddam. Teraz nam trafili w ten, w, w tlen, ale na szczęście naprawiliśmy już osłony, więc, e, więc wszystko powinno jakoś w miarę wrócić. E, inaczej, nie. Tabol pójdzie tu. I dzięki tym osłonom na szczęście przynajmniej te kamienie nie będą nam przeszkadzać. A ich tam już dobił kamień. Kamień! <laughs> No i dostaliśmy więcej skrapu za to. Dopóki mamy osłony, to, to, to jakoś tam możemy się tutaj utrzymywać. Poza tym i tak musimy naładować F T L. Okej, ładuje się. Jak już mamy kokpit zrobiony, to się ładuje. Jeszcze potrzebujemy tlen, żeby się naprawił. To nad tym pracuje Kirby bardzo, bardzo zaciekle. Kirby nie jest najlepszym, najlepszą osobą do naprawiania takich rzeczy, ponieważ jest tą modliszką, a modliszki tam ciężko im tym, tymi cykaczami tam ten trzymać narzędzia. To, to jest całkiem logiczne. To jest całkiem logiczne. Skaczemy do sklepu. To jest, to jest ten sklep podróżnika. Eee, i co, co wy tu macie? Dwóch tych chłopków, których niestety nie kupię, bo akurat, akurat mam za mało pieniędzy. <laughs> Szlak, kupiłbym sobie jednego niewolnika. Ho, ho, ho. No to niestety musimy, musimy opuścić Rebekah i Johnny Maloney. Eee, jedyne co sobie kupimy to, to naprawimy sobie statek. Eee, no i co może kupimy ze cztery jednostki paliwa, eee, żeby mieć ładną liczbę dwadzieścia i możemy lecieć dalej. Rebelia już się strasznie zbliża, więc wydaje mi się, że maksymalnie będziemy w stanie zwiedzić jeszcze trzy punkty i będziemy musieli się wynosić. A cóż to? Eee, toż to ten Slave Trader, czyli oni handlują niewolnikami. Eee, mógłbym kupić od nich niewolnika, ale niestety nie mam tyle pieniędzy, a poza tym nigdy bym tego nie zrobił, ponieważ za każdym razem ich atakuję i za każdym razem oni po prostu e, oferują mi jednego niewolnika za darmo, e, bylebym ich puścił e, wolno. Także to jest dobry deal. Mają dużo laserów, także fajnie by było zniszczyć im jak najszybciej. O, niestety. I czy coś w nas trafi? Nie, na szczęście nie. Zdążyła nam się odładować osłona, osłonić nas od wszystkiego, co tylko w nas wleciało. Także ładnie to wszystko wyszło. Teraz musimy ich tylko dobić.
Swoją drogą rzadko kiedy widuję tak wyglądające statki. No, tak jak mówiłem, oferują nam e, niewolnika w zamian za to, że puścimy ich wolno. Okej, niech będzie. I na nasz pokład... O, cześć Wai Xing. Wai Xing będzie naszym specjalistą od... E, on, on, on będzie... On, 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 on będzie stał w tym, w, w aptece i dłubał w nosie. Generalnie nie mam już systemów, w, w których on mógłby stać i cokolwiek jak, jakoś je obsłużyć. Wszystkie systemy, które można obsłużyć, które e, dostają coś z tego, że tam siedzi, znaczy człowiek, ktoś, to jest kokpit, osłony, bronie i silniki. Wai Xing będzie zwyczajnie jakimś takim zapasowym, e, zapasową siłą dla nas. W razie gdyby, e, gdyby coś się, nie wiem, psuło, to wtedy możemy go wysłać na naprawy czy coś. Tu jesteśmy poza zasięgiem rebelii, chyba, więc możemy tu polecieć. Nie myliłem się. A jest jakiś cywilny statek, który potrzebuje pomocy przed piratami? Oczywiście, że im pomożemy. I co wy tu macie? O Boże, dwa lasery, jedne, jedne rakiety. No więc burst laser ładujemy w osłony, a heavy laser ładujemy w bronie. My dostaliśmy w sensory i w silniki. Nie wygląda to dobrze, ale też nie jest specjalnie źle. Całą resztę ładujemy teraz, skoro nie mamy, nie mają osłon w broni i powinno być wszystko ok, ale znowu dostaniemy salwę ich broni. Ok. Mamy trochę strat do naprawienia, ale piraci już dryfują sobie w powietrzu w kawałkach i dostajemy trochę rzeczy i teraz kontaktujemy się z nimi i okazuje się, że ee, ten cywilny statek już, już go tu nie ma, już dawno się wycofali, widząc, że ktokolwiek odgania od nich e, nieprzyjaciół. Naprawmy więc wszystkie systemy, które tylko zostały nadwątlone i możemy ruszać dalej. Silniki już działają, wszystko naprawione oprócz sensorów. Wai Xing, bierzesz, dobrze, dobrze Wai Xing, naprawiłeś sensory. Ech, no ale tu już nie polecimy, bo się wrąbimy w rebelię, więc yy, jednak polecimy od razu tu. I następny nasz skok, następny kierunek to wyjście z sektora. Co my tu mamy? Eee, żałuję, że nie wpadłem na nich wcześniej. Otóż są to najemnicy i najemników mógłbym wynająć za drobną opłatę, żeby, e, żeby spowolnili pościg rebelii. To jest niesamowite moim zdaniem, bo to mi daje czas na zwiedzenie większej ilości punktów na mapie. E, To jest zwyczajnie szansa na zarobienie więcej skrapów, na rozwój. E, Mógłbym ewentualnie wynająć ich za odrobinę większą zapłatę Żeby mi e, wysłać ich na zwiady do tego sektora, żeby powiedzieli mi, e, co gdzie się kryje, więc wiedział, znałbym lokalizację wszystkich sklepów, e, wszystkich jakichś tam e, miejsc niebezpiecznych, wiedziałbym, w co się pakuje, mniej więcej. E, zważając na okoliczności, tak, będziemy z nimi walczyć. Co prawda bardzo ich lubię, ale zależy mi na tym, żeby zwyczajnie nachapać się e, scrapu, więc strategia pozostaje niezmienna. Burst Laser w osłony i Heavy Laser w bronie. Wysłali nam jednego człowieka, ale nie sądzę, żeby było to większym problemem załatwienie go. Próbują zawsze niszczyć ten, E, jak to się mówi? Tlen. Ha! Proszę, szybciutko się poddają. E, oferują trochę rzeczy, ale nie tym razem, no. Jeszcze jeden strzał i, i będzie po nich. Tych warto by wysłać do Medbaya, żeby oni się uleczyli i proszę bardzo, mamy ich z głowy. I dostaliśmy trochę więcej scrapu. Trochę mniej paliwa, ale nadal zależało nam na scrapach. Okej. Tabul też jest troszeczkę ranny, także Waixing się trochę przesunie na chwilę. Tabul pójdzie tutaj się zregenerować. Briareus i Kirby wracają już na miejsce, a Tabul po tym, jak się zregeneruje, wraca do kokpitu. Waixing znowu będzie dłubał w nosie w medbayu. Eee, jesteśmy gotowi do skoku i ruszamy do wyjścia z sektora. Nic tu nie ma, nic ciekawego. A nie, przepraszam. Prrr. O! Yes! Tego mi było trzeba. Mogę sprzedać piętnaście rakiet za czterdzieści pięć scrapu. Eee, to jest spora liczba, to jest spora sumka, którą sobie zarobimy. A z rakiet zwyczajnie zdecydowałem się już nie korzystać. Wszystkie moje bronie oparte są na laserze, eee, więc mam nadzieję, że nie będę żałował e, tej decyzji. I mam całkiem sporą sumę pieniędzy. Mogę przeznaczyć te pieniądze na ulepszenia swojego statku, ewentualnie zachować to i w następnym sektorze zwyczajnie coś kupić fajnego w sklepie, bo za sto dwadzieścia sześć już można fajne rzeczy sobie kupić, to, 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 to gwarantuję. Wybór jest prosty. Albo Uncharted Nebula, gdzie wrąbaliśmy, wrąbalibyśmy się w wielką chmurę gazów e, i tam dzieją się różne rzeczy, e, raczej nieprzyjemne, ale zawsze jest to jakiś wybór. Tam też wiem, że w Nebuli można znaleźć fajne rzeczy. Albo N G Homeworlds, e, to będzie sektor, to byłby sektor cywilny, w którym na pewno byłoby mnóstwo, e, mnóstwo sklepów, w którym, e, w których byłaby E, byłoby mnóstwo szans na wydanie tych stu dwudziestu sześciu e, scrapów. Jak zwykle decyzję pozostawiam wam, także liczę na komentarze. E, zdecydujcie, czy Millenium Falcon, pff, przepraszam, <clears throat> Millenium Failcon powinien lecieć do N G Homeworlds, czy do Uncharted Nebula. Decyzję pozostawiam wam i do zobaczenia.